Niedziela, dwudziesty dzień kwietnia, czyli Wielkanoc. Przed nami niedzielne mecze i na tym się dzisiaj fokusujemy. Ja nazywam się Damian Maciuszek, jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce, a ta koszulka mówi sama za siebie, niesprawiedliwa przewaga, więc dzięki moim typom, dzięki moim analizom zyskujecie niesprawiedliwą przewagę nad bukmacherem. Dzisiaj cztery mecze po pięćset złotych. Klasycznie, więc zobaczymy, co nas czeka. Skupiamy się na, moim zdaniem, najlepszych ligach europejskich, no może poza niemiecką, czyli Hiszpania, Anglia, Włochy i Francja. Przed nami bardzo ciekawy mecz Real Madryt z Athletic Bilbao. I tutaj, moi drodzy, jest ciekawa kwestia taka, że Barcelona wczoraj z Celtą Vigo cztery trzy. Atletico Madryt przegrało z Las Palmas w doliczonym czasie jeden zero po naprawdę bardzo mocnym babolu, więc ten mecz jest ciekawy, jeśli chodzi o górę tabeli, bo przypomnę, Barcelona pierwsza, siedemdziesiąt trzy punkty, Real Madryt jeden mecz traci, są drudzy, sześćdziesiąt sześć punktów, Atletico jeszcze walczyło, ale sześćdziesiąt trzy punkty nadal po wczorajszej przegranej. No i Athletic Bilbao pięćdziesiąt siedem punktów, więc Real jeszcze próbuje gonić Barcelonę, a Athletic Bilbao walczy o top trzy. Więc ja tutaj stawiam na to, że oba te zespoły zagrają ofensywnie, czyli zarówno Real, jak i Athletic Bilbao strzelą gola. B T T S kurs jeden siedemdziesiąt siedem, więc fajny kursik tutaj wyłapałem, osiemset osiemdziesiąt pięć złotych do wyciągnięcia. Kolejny, kolejny ciekawy mecz czeka nas w Serie A, czyli Włochy. Milan z Atalantą. No i w tym sezonie Atalanta jest na trzecim miejscu, za Interem i za Napoli, a Milan jest na miejscu dziewiątym. Grają w Mediolanie i stawiam, że Milan tutaj może troszkę się rozczarować mogą jego kibice, dlatego że Atalanta będzie strzelać. Atalanta powinna strzelać. sześćdziesiąt pięć goli strzelonych w tym sezonie. Tylko Inter ma więcej. Ja gram spokojnie, kurs jeden trzydzieści dziewięć, więc jeśli chodzi o mnie, no to to jest bardzo niski kurs na to, że Atalanta strzeli powyżej jednego gola. Czyli jeśli na przykład Atalanta strzeli tylko jednego gola, to ja mam zwrot, a jeśli więcej, no to mam sześćset dziewięćdziesiąt pięć złotych do przodu, tak? Czyli tak naprawdę zysku niecałe dwie stówki, więc myślę, że jest git, że to jest taki bezpieczny kurs. Arsenal, który jest mega, mega rozpędzony, walczy, no powiedzmy, o utrzymanie tej drugiej pozycji, mimo tego, że Newcastle też mocno ciśnie, Manchester City, Nottingham Forest, dobre zespoły w tym sezonie, więc Arsenal gra z Ipswich Town. Pamiętamy, co się działo w meczu Chelsea Londyn z Ipswich Town w zeszłym tygodniu. Ja jednak stawiam na pewną wygraną Arsenalu, kurs jeden czterdzieści, czyli siedemset trzy złote w puli. No i ostatni mecz czeka nas w lidze francuskiej. Saint-Étienne, które jest mega, mes-, mega nisko w tabeli, zmierzy się z czwartym Lyonem. Lyon gra o top trzy. Grają tutaj o top trzy, Monaco, Marsylia, wiadomo, że P S G, pewny mistrz Francji w tym sezonie. Saint-Étienne walczy o utrzymanie. Więc zarówno Saint-Étienne, jak i Lyon będą chcieli nacisnąć. Ja myślę, że Lyon w tym sezonie jest zdecydowanie mocniejszy. Mamy oczywiście taki już etap rozgrywek, że teraz każda z drużyn będzie się spinała, szczególnie z górnej połowy tabeli, <laughs> nawet nie tyle połowy, ale z czołówki tych, co walczą o najlepsze miejsca, o europejskie puchary, a Lyon może się pewnie zakwalifikować do Ligi Mistrzów, jak będzie w top trzy. Więc tutaj będą mieli tyle samo punktów z Monaco, jeśli oczywiście Lyon wygra ten mecz, ale ja stawiam z kursem jeden osiemdziesiąt trzy na sumę powyżej dwóch bramek dla Lyonu. Czyli jeśli będą dwa gole, to adekwatnie, tak jak to miało miejsce z Atalantą, dostaje zwrot. A jeśli będzie więcej tych goli, no to ja jestem dziewięćset szesnaście i pół złotego do przodu. Więc takie cztery mecze ode mnie. Pamiętajcie o subskrypcji tego kanału. Dzisiaj nie ma konkursu, jutro może na jakiś taki <laughs> poniedziałek wielkanocny coś dla Was przygotuję. Like też jest wskazany i możecie ewentualnie jakieś Wasze typy na dzisiaj napisać. Pamiętajcie, ja nazywam się Damian Maciuszek, jestem najlepszym i najskuteczniejszym typerem w Polsce, a tak, tak czy tak, wow. Mamy niesprawiedliwą przewagę, ogrywamy bukmachera. Trzymajcie się, wszystkiego dobrego, cześć!